Czas dany nam dzisiaj za Twoje łaski, za Twoje błogosławieństwo. Dziękujemy za naszych braci, którym pozwoliłeś przywdziać strój duchowy Dziękujemy za wszelkie łaski, które są naszym udziałem. Ale chcemy również Ciebie przeprosić za tych, którzy dzisiaj nie znaleźli drogi, by spotkać się z Tobą. Nie znaleźli sposobności, aby się choćby przez chwilę pomodlić. Uwielbiamy Cię Pani. Prosimy również, abyś przyjął do swojego królestwa, tragicznie zmarłego naszego współbrata który zginął w wypadku dzisiaj, samochodu, w wypadku z samochodu, Modlimy się za jego rodzinę, za jego córkę, za całą jego rodzinę pogrążoną w ogromnym bólu i żalu. Panie, pozwól nam zakończyć ten dzień dzisiejszy Naszą modlitwą w liturgii godzin. Modlimy się również za kapłanów, tych, którzy odeszli od Twojego ołtarza. Pobudź, Pani w nich serce czyste i pozwól, aby mogli powrócić powrócić na drogę prowadzącą do Ciebie, aby, się, aby Cię przeprosili. I powrócili do Twojego ołtarza. Prosimy Pani również o zdrowie dla naszych pasterzy. O zdrowie dla księdza, biskupa Andrzeja, który jest chory, dotknięty cierpieniem Krzyża Choroby. Prosimy o zdrowie dla wszystkich kapłanów, którzy z takim wielkim zaangażowaniem i miłością. Pragnąć i służyć. Panie. Modlimy się w naszej wieczornej modlitwie również o pokój w Ukrainie. Przywróć, Panie, pokój. Zablokuj działanie złego ducha i nie pozwól, aby dewastował nasze świątynie, aby de dewastował nasze rodziny aby ktokolwiek jeszcze cierpiał z powodu jego działania. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu męku. Chwała nie Szkole Ratunkowej Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. jak, jak była na teraz i zawsze i na wieki wieków. Wiek jako hymn naszej modlitwy komplety zaśpiewajmy wszystkie nasze dzienne sprawy. W nocy. Niech dotrze do Ciebie moja modlitwa, na, na ucha, moje wołanie, bo moja dusza nieszczęściem jest przepełniona, a życie moje zbliża się do trwania. Zaliczono mnie do grona idącego do grobu. Stałem się jak mąż pozbawiony siły. Między zmarłymi jest moje posłanie. Tak jak poległych, którzy leżą w grobach, o których Ty już więcej nie pamiętasz, nad, nad którymi nie wstaczasz już obiegi. Strąciłeś mnie w otchłań najgłębszą, w mroki przerwać. Twój gniew mnie przygniata, zwiętrzyłeś na i niebo Odsunąłeś ode mnie wszystkich przyjaciół, zbudziłeś w nich do mnie od razu. Znalazłem się w więzieniu bez wyjścia, Moje oczy sławną w nieszczęściu, każdego dnia wołam do Ciebie, Panie. Ręce do Ciebie, Ciebie wyciągam. Czy uczynisz cud dla umarłych? Czy staną się by Ciebie? Czy to w grobach sławi się Twoją łaskę, a wierność w Twoją w miejscu zakładę? Czy Twoje cuda widzi się w ciemnościach, a sprawiedliwość w krainie zapomina? A ja wołam do ciebie, panie. Nie w na dotrze do ciebie moja modlitwa. Czemu odrzucasz mnie, panie? I ukrywasz swoje oblicze Czerwę. Cierpię biedę i od młodości stoję na progu śmierci. Dźwigałem twoją mrozę i osładłem. Przewalił się nade mną płomień twego gniewu. I złamały mnie Twoje groźby. Zewsząd mnie otoczymy, jak fale powodzi. I to w jednym momencie odsunąłeś ode mnie, przyjaciół i towarzyszy. Tylko, tylko ciemności ze mną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ja jak by teraz zawsze na wieki i Amen. Wołam do Ciebie, Ciebie Panie, i ty jesteś wśród nas, Pani, a Twoje imię zostało wezwane nad nami. Nie opuszczaj nas, Panie, nasz Boże. W Twoje ręce, Panie, powierzam ducha mojego. W Twoje ręce, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie, Boże Wierny. Powierzam ducha mojego. Chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu. Będę Twoje panie pod Ducha Strzeż nas, panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o panie, pozwól odejść swemu cudze w pokoju, panie. słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które jest wobec wszystkich narodów światło na oświecenie Boga i chwałę ludu Twojego Izraela, I chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, I jak na porządku teraz, i zawsze i na wieki wieków, Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Zróbmy, siostry, siostry i bracia, wieczorny rachunek sumienia, dziękując za wszystko, co było udziałem tego dnia, ale i przepraszając za to, co mogło być lekkie, co mogło być piękne. Niechaj każdy z nas wyzna teraz w ciszy, wprost ze swego serca Ojcu Niebieskiemu dziękując za otrzymane łaski, ale również przepraszając za niedociągnięcia dzisiejszego dnia. Prosimy matkę najświętszą, tę, która stoi przy swoim synu Jezusie Chrystusie, aby miała nas w opiece, aby wypraszała potrzebne łaski. Prosimy również o łaskę nawiedzenia naszych wspólnot parafialnych w cudownym obrazie Matki Bożej Dobrego Początku. Prosimy w intencji wszystkich domów modlitwy świętego Szarwela. Prosimy w intencji głębokiego przeżycia Wielkiego Tygodnia dla nas, dla naszych rodzin. I błagamy również o wiarę dla naszych dzieci, młodzieży. Matko odkupiciela z niewiast najsławniejsza, gwiazdo morska, do nieba ścieżko najprościejsza. Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego, Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego. Błagany, racz podźwignąć lud upadający, w grzechach swych uwikłany, powstać z nich pragnący. Tyś cudownie zrodziła światu Zbawiciela, Tyś sama wykarmiła Twego Stworzyciela. Panno przedtem i potem z świata podziwieniem, podziwieniem. uczczona Gabriela wdzięcznym pozdrowieniem. Radź się wstawić, o Panno, za nami grzesznymi. Ratuj nas, opiekuj się sługami Twoimi. Prośmy Pana o błogosławieństwo. he oh My się, Wszechmogący Boże, Twój jednorodzony syn, umarł i został złożony w grobie, Pomóż nam tak wiernie upodobnić się do Niego, abyśmy mogli razem z nim powstać do nowego życia, który żyje i króluje na wieki wieku. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą. Niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. O!